Cześć, cześć, witam Was serdecznie na kanale Liczy się Transport. Dzisiaj zajmiemy się takim już bardzo szczegółowym rozliczaniem czasu pracy kierowcy. Troszeczkę wejdziemy już w taki temat z synchronizacją dób, z synchronizacją dni w ewidencji czasu pracy, z nachodzeniem się zdarzeń, z duplikacją nadgodzin, z dodatkowymi niepotrzebnymi zdarzeniami pracy w dni wolne, w soboty. Dzisiaj o tym synchronizacja dób w systemach rozliczania kierowców. Zaczynamy. Dobra, słuchajcie, tak jak powiedziałem, dzisiaj trochę trudny jest temat, więc postaram się go w miarę prosto rysować i dzisiaj będzie dużo rysowania. Rozwiążemy sobie problem, który jest tak naprawdę pewną zaszłością, czyli kiedyś, dawno, dawno temu, kiedy na świecie jeszcze biegały dinozaury, a w tachografach były używane wykresówki, był taki trend, taka metoda, że każdą wykresówkę rozliczało się osobno, tak? Czyli człowiek brał, czy to była pani kadrowa, czy to był człowiek od transportu, brał wykresówkę, zliczał z tego zdarzenia i każdy dzień analizowany był niezależnie. Ta zaszłość powoduje, że niektóre systemy, czy nawet jak samodzielnie liczycie elementy w, w komputerze, w Excelu, jakby znowu wpisujecie godziny rozpoczęcia tak, jak się zaczął poniedziałek, tak jak się zaczął wtorek, jakby nie analizujemy tego pomiędzy, tylko wpisujemy sobie poniedziałek od ósmej do tam szesnastej, wtorek od jedenastej do dziewiętnastej, środa od piątej do tam czternastej. Nie? Każdy dzień analizujecie osobno i to jest pewnego rodzaju zaszłość. I żeby nie powiedzieć, że jest źle, to powiem, możecie czegoś nie wiedzieć i nie do końca to jest prawidłowe. O, może w ten sposób, tak? Dlatego spróbujmy to sobie narysować. Zobaczcie, jakie są rozbieżności, co z tego będzie wynikało, żeby zrozumieć, dlaczego ta metoda nie jest dobra już dzisiaj i w ogóle nigdy nie była dobra, ale kiedyś, kiedyś można było to jakoś tam sobie przyjąć i, i zostawić to w spokoju, a dzisiaj, no już biorąc pod uwagę, że i kodeks pracy pilnuje kierowców, i ustawa o czasie pracy kierowców jeszcze bardziej to pilnuje i są zdefiniowane te, te rzeczy i wszyscy są bardziej świadomi, zróbmy krok do przodu i bądźmy bardziej świadomi. O co chodzi? Jeżeli mówimy o tym, że jeżeli kierowca wyjeżdża w poniedziałek o godzinie ósmej i będzie jechał cztery godziny, coś załaduje, zrobi przerwę, łącznie jego praca wyniosła osiem godzin do szesnastej, wszystko wygląda dobrze. Jeżeli we wtorek rozpocznie pracę o godzinie dziesiątej i też będzie aktywny przez osiem godzin, pracował, jeździł, miał przerwę w międzyczasie, poukładał to sobie jakoś, to jest już na ten moment nieistotne, do godziny osiemnastej też był aktywny. Wszystko wydaje się być w porządku, jest ok. Problemem będzie sytuacja, kiedy te doby zaczną się jakby cofać, czyli rozpoczniecie, rozpoczniecie pracę, czy zaplanujecie rozpoczynanie kolejnych zleceń wcześniej. Teraz małe wyjaśnienie. Bardzo często nikt tego nie planuje. Znaczy, w ogóle chyba nie da się zrobić tak czasami bardzo konkretnie. Kierowca otrzymuje trasę do zrealizowania, realizuje tą trasę i po prostu ją Wyjeżdża, czyli jedzie, robi odpoczynek, robi robotę, robi krótki odpoczynek, robi robotę, dojeżdża, rozładowuje się, robi robotę, odpoczynek. Jakby, za, jakby skupia się na tym, żeby zrealizować zadanie, a nie żeby było to między ósmą a szesnastą. I teraz gdyby w taką środę taki kierowca fizycznie zaczął o godzinie piątej, no bo jak skończył o osiemnastej, jak będzie w tym momencie miał załóżmy dziewięć godzin odpoczynku, czy trochę nawet więcej, to mógłby zacząć spokojnie o tej piątej może zacząć, tak? Więc w tym od osiemnastej do rana mamy w tym momencie jedenaście godzin do tej piątej, więc spokojnie nawet odpocznie jedenaście godzin, pojedzie sobie w tym układzie cztery godziny załóżmy, czy, czy ogólnie, dobra, niech będzie, że pracuje już od razu osiem godzin do godziny trzynastej. I w tym układzie co się dzieje? Każdy z tych dni, jak widzicie na rysunku, ma osiem godzin pracy. Teoretycznie wszystkie są wspaniałe, piękne i standardowe, wszystko jest ok, pełny etat, żadnych tu nadgodzin nie powinno być. Problem polega na tym, że gdyby właśnie tak analizować przez zaszłości wykresówkowe aktywności, no to dobra, jakoś może to i przejdzie, bo mało kto w tej chwili na te wykresówki by analizował już inaczej. Ale jeżeli te wszystkie dane teraz cyfrowe trafiają do systemów komputerowych i są przekładane na mm, doby, na definicję doby, która jest w ustawie o czasie pracy kierowców bardzo konkretnie napisana, jest to dwadzieścia cztery kolejne godziny, począwszy od godziny rozpoczęcia pracy zgodnie z rozkładem czasu pracy. I teraz tego rozkładu e, najczęściej się nie układa, no bo przy transporcie drogowym rzeczy nie ma rozkładów, nie ma harmonogramów. Znaczy harmonogramy to jeszcze można ułożyć, ale to już jakby rzecz, rzecz trudna. Rozkłady czasu pracy są, są jakby takie naturalne jak wyjdzie i tu nie będę jakby otwierał teoretycznych dywagacji, że to powinno być, a nie ma. Tak jest, kropka. Więc jeżeli mamy w tym momencie definicję doby, to musimy się tej doby trzymać. Jeżeli mamy dobę dwudziestoczterogodzinną, bez znaczenia, że to jest zespół czy nie zespół, podwójna załoga, dwadzieścia cztery godziny, to w przypadku tego układu od poniedziałku od ósmej do wtorku do ósmej będzie wszystko ok, tu się nic złego nie dzieje. Jeżeli rozpoczniemy sobie natomiast liczenie doby od wtorku od dziesiątej do fizycznie środy do dziesiątej, to zobaczcie, że nagle łączą nam się ze sobą dwie doby, dwie aktywności z różnych dni. Z wtorku mamy osiem godzin w tym miejscu i teoretycznie jest osiem godzin, a tutaj zobaczcie, od piątej do dziesiątej dochodzi nam jeszcze pięć godzin aktywności stąd. I teraz to niby jest w środę, ale zgodnie z definicją doby to jest kontynuacja pracy do wtorku. I wtedy w środa musi się zacząć zgodnie z definicją, no nie wcześniej niż o dziesiątej. Ale to nie jest takie oczywiste dla każdego. Więc jeżeli każdy z Was będzie analizował sobie to po swojemu, to nic z tego nigdy dobrego nie wyjdzie. Ustalmy jedną rzecz. Jak należy to robić i dlaczego? I jakie są konsekwencje jednej ścieżki? Jakie są konsekwencje drugiej ścieżki? Bo wtedy jesteście w stanie bardziej dobrać sobie jakby we własnych przemyśleniach interpretację, nie wiem, podejście do tematu czy metodę, bo jeżeli zobaczycie, jakie są konsekwencje jednej i drugiej ścieżki. Spróbujmy przeanalizować to w takiej formie, jak powinno być na początek.
Czyli zobaczcie, we wtorek zaczął o dziesiątej, pracował osiem godzin ten kierowca, jakbyśmy go mieli rozliczyć, i potem jeszcze wznowił pracę w środę o godzinie piątej i kon-, jakby pracował jeszcze w tej dobie wtorkowej przez pięć godzin. Razem wyszło osiem plus pięć, wyszło nam trzynaście godzin pracy, którą trzeba rozliczyć. Czy to będzie system podstawowy, czy równoważny? Nie ma zmiłuj, wyjdą nadgodziny. Przyjmijmy na chwilę system podstawowy, czyli osiem, osiem, osiem byłoby w porządku, ale trzynaście godzin pracy we wtorek oznacza pięć godzin nadliczbowych. To są nadgodziny i one wystąpiły. Kropka. I teraz jeszcze popatrzymy sobie na to, kiedy wystąpiły. To wystąpiły między piątą a szóstą nadgodziny stuprocentowe, a między szóstą a dziesiątą będą nadgodziny pięćdziesięcioprocentowe, dlatego że jest to już w dniu powszednim, w porze dziennej po godzinie szóstej, przyjmując, że pora nocna jest dwudziesta druga do szóstej standardowo. I zobaczcie, jeżeli byśmy analizowali to w wersji każdy dzień osobno, to mielibyśmy trzy niezależne dni po osiem godzin żadnych nadliczbowych. A w tym przypadku mamy tak naprawdę trzy dni, dokładnie dwadzieścia cztery godziny pracy, ale pięć godzin z tych dwudziestu czterech jest obciążone dodatkiem nadgodzinowym i kierowcy przysługuje wynagrodzenie dodatkowe lub czas wolny. Niektórzy z Was powiedzą, no dobrze, to te pięć godzin, co tutaj są nadgodzinami do wtorku, to niech on sobie tutaj odbierze jako, jako czas wolny w środę później po fakcie. Tak, tylko albo weźmie, musi napisać na to wniosek, albo musimy mu tego czasu udzielić odgórnie, ale w wymiarze o pół raza większym niż same nadgodziny. Więc zobaczcie, że to można tak spłycić, że kierowca może odebrać sobie potem czas wolny za te nadgodziny, ale do tego są jakby wymagane już mechanizmy. Wniosek o, nadliczbo-, o, o czas wolny za godziny nadliczbowe lub udzielamy informację o tym, słuchaj panie Tadeuszu, tutaj pan idziesz sobie szybciej do pracy i udzielam panu czasu wolnego w zamian za nadgodziny z zeszłego tygodnia z wtorku na przykład, nie? Czyli sami pokazujecie, że, że uznajemy to jako nadgodziny i one się kompensują poprzez metodę kompensowania nadgodzin. A zatem tak to powinno być. Co będzie następnym problemem? Jeżeli fizycznie, załóżmy, kierowca wyjedzie w czwartek o godzinie dziesiątej i będzie aktywny do godziny osiemnastej. To nie jest żaden problem, tak? Rozpoczniemy sobie ten dzień o godzinie dziesiątej, skończymy o godzinie osiemnastej i to jest czwartek. Jeżeli następnego dnia, czyli w piątek, kierowca zacząłby pracę o godzinie siódmej i też będzie aktywny sobie tam, załóżmy, do tej godziny szesnastej, siedemnastej, niech będzie do szesnastej. To nie jest jakby istotne w tej chwili, ile, kiedy skończył. Ważne są początki, kiedy kierowca wznawia pracę, rozpoczyna pracę, wsiada do samochodu, klika w tachografię rozpoczęcie, kraj rozpoczęcia pracy. Te aktywności determinują mechanizm liczenia i mechanizm układania aktywności w dobach. Zaraz to jeszcze narysuję, ale zobaczcie, co się wydarzy, jeżeli kierowca w sobotę przyjdzie fizycznie na przykład do, do pracy, czy wznowi pracę, bo musi dojechać i będzie rzeczywiście tą pracę, pracę realizował między godziną ósmą, a na przykład godziną dziesiątą. Zobaczcie, co się wydarzy. Jeżeli mielibyśmy analizować każdy z tych dni niezależnie, to będziemy mieć tak naprawdę pracę w czwartek od dziesiątej do osiemnastej, pracę w piątek od siódmej do szesnastej i pracę w sobotę od ósmej do dziesiątej, co wiąże się z tym, że trzeba będzie udzielić dnia wolnego za pracę w sobotę, w dzień wolny, tak? Bo była praca w dzień wolny. I to jest ustawienie, to jest jakby wynik takiego, takiego ustawienia w sposobie liczenia, że synchronizujemy doby od pierwszego zdarzenia, czyli każdy dzień analizowany jest niezależnie od pierwszego zdarzenia i powoduje właśnie to, że no, pojawiają się te zdarzenia w każdym dniu niezależnie. A jeśli będziemy liczyć to zgodnie z przepisami, czyli tak jak mówi doba, okej, specyfika pracy kierowcy jest taka, że to się rozjeżdża, rozciąga, rozrzucone jest po, po całym kalendarzu, po całych godzinach w dobie, ale jeżeli doba trwa dwadzieścia cztery godziny, ktoś tą dobę po coś zdefiniował, żeby to było powtarzalne, żeby to było spójne z kodeksem pracy, żeby kierowca jako pracownik nie miał gorszego podejścia do nadgodzin, jakby interpretacji liczenia nadgodzin, niż pracownik, który jest w biurze. I odwrotnie, żeby z kolei kierowca nie miał przez jakieś dziwne zaszłości czy jakieś dziwne metody liczenia podwójnej liczby nadgodzin za te same godziny pracy. Bo to nie o to chodzi, ile kto ma zarabiać w tej chwili, tylko czy ta metodologia gdzieś nie wypacza całej matematyki zliczania rzeczywistych, realnych czynności kierowcy. I zobaczcie, jeżeli mielibyśmy od czwartku od dziesiątej do piątku do dziesiątej jest czwartek, i od czwartku od dziesiątej jako rozpoczęcie czwartku, do, do, przepraszam, od piątku od dziesiątej rozpoczęcie i do soboty do dziesiątej jest piątek, to te zdarzenia są w piątek, te zdarzenia są w czwartek, a w sobotę nic tu się złego nie wydarzyło. I przez to właśnie czasami trafiacie z pytaniami do mnie, dlaczego ja mam na przykład tyle nadgodzin, albo czterdzieści czy pięćdziesiąt nadgodzin w tygodniu czy w miesiącu. W miesiącu. W miesiącu mi wychodzi. No bo trzeba może zweryfikować, czy ustawienie, sposób podejścia, duplikowanie tych zdarzeń nie jest nagle zrobione dziwnie. No bo zobaczcie, jeśli jest też taka, taka metoda, że jeśli fizycznie jednak pilnuje ktoś tej doby, czyli wie o tej dobie, ale rozpoczyna jakby pracę w, w ten piątek tutaj, rozpocznie pracę o siódmej, ale pamięta, że jest definicja doby dwadzieścia cztery godziny tej czwartkowej, czyli od dziesiątej do dziesiątej czwartek liczymy, że to jest czwartek, czyli bierzemy te osiem godzin i te tutaj trzy godziny, razem będzie w czwartek jedenaście godzin, z czego trzy nadgodziny, bo to będzie ta część, ale teraz niezależnie, zmienimy sobie tutaj jakiś kolor na jakiś inny, niezależnie piątek rozpocznie się od godziny siódmej i będzie trwał dotąd i będzie trwał do siódmej, do soboty. Czyli również tutaj ktoś pilnuje doby, ale jednocześnie trzyma się zasady synchronizowania dni od pierwszego zdarzenia z nachodzeniem się dób. Zobaczcie, czwartek czerwony z piątkiem żółtym naszedł na siebie. Ma wspólne ten czas między siódmą a dziesiątą. Co to powoduje? Że od siódmej teraz zaczynamy liczyć normalny czas pracy piątkowy, czyli piątek trwa od siódmej do szesnastej, co oznacza, że tu jest już dziewięć, tak, dziewięć godzin. I jeśli to jest system podstawowy, to będzie jedna nadgodzina. Tak? I do tego powoduje, że skoro tutaj ten piątek skończył się o godzinie siódmej rano w sobotę jako doba dwudziestoczterogodzinna, no to sobota się rozpocznie tym, tymi aktywnościami tutaj normalnymi i mamy sobota jeszcze, mamy dwie godziny pracy w sobotę, czyli wymagany jest dzień wolny w zamian za pracę w sobotę lub te dwie godziny trafią do przekroczenia ponadplanowego, czyli średniotygodniowego dodatków w okresie rozliczeniowym. I teraz, czy to jest ok? Tak naprawdę zobaczcie, ten człowiek pracował osiem godzin tutaj, dziewięć godzin tutaj i dwie godziny tutaj. Tutaj ma już trzy nadgodziny, tu ma jedna nadgodzina, tak naprawdę pracował siedemnaście godzin w tych dwóch dniach, czyli jeśli mamy policzyć nadgodziny, to będzie ich jedna, a nie cztery. Metoda synchronizowania doby z nachodzeniem się powoduje duplikowanie dodatków nadgodzinowych w tym miejscu i wykazywanie niepotrzebnych nadgodzin w tym miejscu, co jest no chyba niezbyt optymalne, przyznacie sami. Dlatego to jest tak istotne i tak ważne. Jeżeli macie do tego odcinka jakieś pytania, zadawajcie je pod odcinkiem. Będzie tam też link do webinaru, który w najbliższym czasie będziemy oczywiście organizować. Na takich webinarach będziemy to też rysować, więc jeżeli tylko macie pytania, nie rozumiecie czegoś albo chcielibyście sprawdzić, czy synchronizujecie doby prawidłowo, no to dajcie znać, sprawdzimy. To da się łatwo, da się łatwo zweryfikować. Tyle na dziś. Dzięki. Cześć.